Halo, dzień dobry, witajcie. Cześć kochani, witam Was na żywo w temacie konsekwencja, a nie interwencja. Cześć Paweł, hejka kochani. Wiecie co? Temat jest super ważny, mega się cieszę. Dajcie znać, czy jesteście na żywo, czy odtwarzacie sobie później. Dlatego, że co jakiś czas dostaję takie wiadomości. A to wyglądam tak i tak. Nie ważę się, ale się zważyłam i jest masakra. Beatka, i co teraz? Rzucam się na to jedzenie, potrzebuję od razu szybko tego rozwiązania, co z tym zrobić. I to, co chcę dzisiaj powiedzieć, słuchajcie, to to, że kiedy my do czegokolwiek w naszym życiu podchodzimy w taki sposób, że się spinamy, dużo tej energii wciskamy, żeby znaleźć zaraz to rozwiązanie. Dobra, to ja teraz widzę, że jest tak źle, więc muszę szybko znaleźć to rozwiązanie, żeby tylko mieć od razu rezultat, od razu mieć ulgę, od razu zobaczyć, że to już jest rozwiązane, że już mam problem z głowy. Obojętnie jaki, czy to jest związane z jedzeniem, z ciałem, czy z czymkolwiek w Twoim życiu, co chcesz zmienić, co Ci się nie podoba, to słuchajcie, to nigdy nie zadziała. To nigdy nie zadziała z taką ogromną ilością presji i podejścia, że na łubu dubu, okej, niech to teraz będzie, bo ja teraz ważę tyle, bo ja teraz tak wyglądam, bo teraz to i to mi nie wychodzi w życiu. To nigdy nie zadziała i to nie ma prawa zadziałać, bo to nie o to w tym chodzi, tak? Więc dlatego dzisiejszy live'ik jest w temacie konsekwencji, a nie interwencji. Nasze podejście interwencji jest takie, gdzie właśnie trzeba było nauczyć się na sprawdzian, iść na niego, była ocena, można zapomnieć, wyrzucić książkę, zeszyt, jakby każdy ma to gdzieś i jakby można o tym zapomnieć, tak? Więc sami popatrzcie, czy taki rodzaj nauki i rozwoju to jest coś, po co my tutaj przyszliśmy, bo według mnie nie. Według mnie to nie ma racji bytu, nie ma sensu i szkoła już dawno skończona, jak zresztą co jakiś czas nam przypominam. A teraz są wakacje, więc tym bardziej w tym temacie szkolnym i życiowym. I to, że jest lato, myślę, że dlatego fajnie poruszyć sobie taki temat. Popatrzcie w swoim życiu, gdzie jest coś, co olewasz przez jakiś czas, a później widzisz, że nie podoba Ci się to, chciałabyś mieć albo chciałbyś mieć inny rezultat i zaczynasz napierać bardzo dużą ilością tej energii, z presją, z tym, żeby rezultat już się szybko pojawił, z tym, żeby już była ta zmiana. I pchamy to, pchamy to, pchamy to, aż jesteśmy wykończeni, aż jesteśmy wyczerpani, zmęczeni, padamy po prostu z tego wycieńczenia I znowu jest poczucie, a dobra, znowu mi nie wyszło, znowu mi się nie udało, to nie działa, kurs nie działa, cokolwiek nie działa, co my tam podstawimy, tak? Albo ja jestem beznadziejna i zaczynamy siebie obwiniać i znowu iść w tym kierunku, który nie ma sensu żadnego. Nikogo tu nie obwiniamy. Ani siebie, ani kursu, ani coacha, ani kogokolwiek, bo to nie ma sensu, tak? Wiemy, że przerzucanie winy na kogokolwiek jest tą przestrzenią, gdzie jesteśmy mało sprawcze i to nic nie zmieni, tylko siebie zdołuje i będziesz się czuła jeszcze gorzej albo czuł. Więc zobaczcie sobie, jak podchodzimy też do takiego, jak podejdziemy do takiego aspektu, że coś jest jakimś małym wycinkiem w Twoim życiu i patrzysz na przykład na jakiś kurs swój, przez który chcesz przejść, który chcesz zrobić jako swój proces, więc wchodzisz na ten kurs i masz to poczucie, dobra, no to teraz to już na pewno mi się uda, to już teraz będę miała to załatwione, to już teraz wszystko zmienię, hejka, i wszystko będzie inaczej. I czujesz się lepiej przez 2-3 dni, nie? Ten hype jest taki wysoki, wszystko jest takie, jesteś zmotywowana, czujesz tą motywację i jesteś uradowana. I później gdzieś to opada, gdzieś to się kończy, gdzieś nie ma więcej już tego poczucia, że dobra, to ja jeszcze coś zrobię, żeby utrzymać tą ekscytację. Nie każdego dnia będziemy podekscytowani, nie każdego dnia będziemy zmotywowani. Pytanie jest takie, jak ty wtedy, kiedy ten hype opada po kursie, po sesji, po spotkaniu, po twoim wglądzie ważnym, o wow, to było super, jak wtedy dalej zarządzasz sobą, jak wtedy jako ta wersja, którą jesteś już inna, którym jesteś już inny, no bo codziennie się zmieniamy, jeżeli pracujemy ze sobą, umówmy się. Często te shifty i zmiany w nas dzieją się tak szybko, że jesteśmy totalnie innymi osobami. Tak? Wystarczy jeden klik w głowie i już nie wracamy do poprzedniej starej wersji. Więc pytanie jest, kiedy to opada, jak idę konsekwentnie dalej? Czy ja wtedy zarządzam sobą jako ta nowa wersja, nawet jeżeli mi się tutaj zadziało tak, że właśnie mam gorszy nastrój, że ta ekscytacja już mi spadła, czy ja idę konsekwentnie dalej, czy ja wybieram konsekwencje w działaniu, w tym, co chcę, żeby było, czy ja patrzę tylko na ten chwilowy rezultat, na tą chwilową gratyfikację, na ten chwilowy hype, że energia jest wyżej, potem opada, a okej, dobra, nie działa, bez sensu, tak? Ja tak kiedyś robiłam. To prowadziło donikąd, to prowadziło do smutku, do rozczarowania, do tego, że jest kiepsko i jest źle, bo to jest droga donikąd. Kiedy patrzymy wąsko tylko na ten jeden aspekt, że on ma się przetransformować, on ma się zmienić, już za tym moim procesem, za tą jedną rzeczą, my tego nie wiemy. Jakby w backgroundzie dzieje się bardzo dużo. W Twoich myślach, kiedy inaczej o sobie myślisz, kiedy pracujesz ze sobą, tam się bardzo dużo dzieje, ale nie zawsze od razu widać to na zewnątrz. Tak to działa. Tak działa praca z energią.
Czyli ze sobą, wewnętrznie, tak? I chodzi o to, że kiedy my podchodzimy do siebie właśnie w tych momentach takiego większego piku, dobra, chce mi się, coś zrobię, chce mi się, coś zrobię, chce mi się, coś zrobię, a kiedy czuję, że opada ta energia i ja się wycofuję, no to z tej interwencji mało zadziewa się zmian w naszym życiu. To jest po prostu za mało. Tam nie ma tej konsekwencji w działaniu, więc to jest tak, jakbyś cały czas zaczynała od początku. A tam ma iść jeszcze płynniej, jeszcze płynniej. I ja się tego uczyłam, nadal się uczę, natomiast jest mi już łatwiej. Na pewno o wiele łatwiej jest mi w kontekście emocji, myśli i pracy ze sobą, podejścia do siebie, jakby stylu życia i tego wszystkiego, o czym mówię. Natomiast jakiś czas potrzebowałam też, żeby w sobie to wypracować i kontynuować, bo zobaczcie, jaki jest sens, kiedy nie wiem, jesteśmy zmęczone, czy boli nas głowa i jedyne, co robimy, to będziemy narzekać na to w tym momencie, kiedy boli nas głowa. Czasem weźmiemy jakąś tabletkę i zainterweniujemy w tym momencie, kiedy boli nas głowa, a nie popatrzymy całościowo na to, że może jestem wykończona z pracą, bo nie wiem, te rzeczy, za które jestem odpowiedzialna, one nie leżą mi już. Wyrosłam już z tego, nie podoba mi się to. I ile razy ta tabletka nam pomoże? Czasem nam pomaga, ale w pewnym momencie już nie pomoże, dlatego że życie tak działa. Nie pomoże, bo potrzeba innego rozwiązania, potrzeba innego podejścia do siebie, potrzeba zobaczenia tego big picture, czyli tego dużego obrazu, większego, z lotu ptaka, na to, że to nie chodzi tylko o tą głowę, tylko o coś większego. Tak samo jest na przykład z włosami. Można kupić najdroższy szampon, kiedy one nie rosną, łamią się, nie działają, jest nam przykro kobietom, że nie wiem, nie wyglądają tak, jakbyśmy chciały. I patrzymy tylko na te włosy i tylko na tą głowę, a nie patrzymy na cały organizm, który ma może niedobory, gdzie brakuje czegoś, gdzie znowu może zmęczenie też ma jakieś znaczenie, gdzie stres, gdzie coś jest niedostosowane i znowu potrzebujemy spojrzeć na szerszy obraz i znowu potrzebujemy konsekwentnie za tym podążać. Bo dlaczego jest konsekwencja? Bo trzeba zrobić badania. Raz zrobiłam, widzę, jakie są. Okej. Co w takim razie z tymi badaniami? Z kim mogę to uzgodnić? Kto się zna? Jedna, druga, trzecia osoba. Wymaga to konsekwencji, że ja robię dalej coś w tym temacie. A jak zrobię raz badania, nigdy więcej do nich nie wrócę, rzucę je w kąt, aha, dobra, jakieś tam są. Widełki były ok, w przedziale było ok, no to powinno być dobrze, no to ja nie wiem, jaki jest problem. No to co wtedy zrobimy z tym, jeżeli nadal to nie jest znalezione rozwiązanie, bo tobie włosy nadal wypadają, nadal jesteś zmęczona, nadal się czujesz źle. Znowu kupimy szampon? Chcę nam pokazać na tym przykładzie, kiedy ta interwencja to będzie Takimi strzałami tej energii i tej ekscytacji i to będzie za mało. To będzie powodowało, że ciągle, tak jak powiedziałam, zaczynasz od początku. To jest bez sensu. To jest bardziej wyczerpujące. Więc moje pytanie jest takie, dlaczego boisz się zaangażować? Dlaczego boisz się zaangażować w swój proces? Związany ze zmianą siebie, związany z pracą nad sobą, pracą nad relacją z jedzeniem, pracą nad relacją z drugą osobą, pracą nad mindsetem. Dlaczego boisz się wejść w całości? Dlaczego boisz się tego zaangażowania? Usiadłabym i odpowiedziała sobie na te pytania. Czy dlatego, bo i tak nie wyjdzie, bo boję się, że i tak nie wyjdzie? Problem polega na tym, że kiedy boimy się zaangażować, to to na 100% nie wyjdzie. Bo zmiany w życiu nie zadziewają się wtedy tylko dlatego, bo ty jesteś już zmęczona poszukiwaniem rozwiązań, dlatego, bo ty już dużo zrobiłaś, albo dlatego, bo ty tego chcesz. To jest trochę za mało, nawet bardzo za mało. Wtedy, kiedy jesteśmy cali zaangażowani, to jest inna energia, kiedy wrzucasz w nią regularnie, podkładasz to drewienko do kominka regularnie, a nie jedno drewienko na całą zimę i już powinno mi ogrzać całą chatkę. To tak nie działa, to tak nie może funkcjonować. Tak? A my chcemy takimi strzałami to załatwić, tym szamponem, tym kursem, tą jedną rzeczą i wtedy jestem w stanie się zaangażować na ten czas, ale dłużej już nie. Popatrz sobie, czy masz też tak w innych przestrzeniach. Często to się przekłada na inne przestrzenie właśnie dotyczące czy relacji, czy jakichś innych spotkań, czy czegokolwiek, gdzie potrzebujemy zawsze zaangażowania. Tak? Więc kiedy przestaniesz patrzeć na to, że te rzeczy, które Ci się nie podobają, są jakimiś przeszkodami i nie zaczniesz patrzeć, że to są te rzeczy, które Cię otwierają na to, żeby konsekwentnie iść w to i nie bać się tego, i zajmować się tym, i dbać tam o siebie, i pielęgnować to, czego ciało potrzebuje, i wspierać siebie w tym, krok po kroku, konsekwentnie, nie zostawiając tego, bo to trwa, bo już zrobiłaś, bo to nie ten szampon, bo to nie ten kurs, bo nie działa. Tylko idę dalej i robię. Słuchajcie, dla każdego to jest takie, a to może to nie to, a to może nie takie. Metodą prób i błędów w wielu rzeczach jesteśmy w stanie zauważyć, którą ścieżką chcę iść, ale wydeptuję tą ścieżkę po drodze, a nie czekam, aż te rozwiązania spadną na mnie i ja wtedy zobaczę, Które wybrać, jakie to jest rozwiązanie dla mnie i że będę już nie popełnię żadnego błędu. Nie ma czegoś takiego. Idziemy po drodze i się dowiadujemy, uczymy się od innych osób mądrych, które wiedzą coś w danym temacie, które nas mogą czegoś nauczyć, my możemy od nich zaczerpnąć tej wiedzy. I to też nam pokazuje, że ten proces nie jest wtedy tylko jakimś strzałem, tylko taką właśnie interwencją. Jak mi źle, to wtedy się zajmę. A później co? Później życie patrzy, a dobra, no to teraz to już nie jest to takie ważne, nie? To już teraz mogę zostawić siebie znowu na boku i jakoś to tam będzie funkcjonować. No jak będzie funkcjonować? Wysyłasz wtedy informację całą sobą, całym sobą, swoim ciałem, swoją podświadomością, umysłem, że porzucasz siebie, porzucasz to, co jest dla ciebie ważne. I my bardzo szybko się poddajemy w tym. Albo mamy mini rezultat i to już jest totalnie zapomnienie, albo nie mamy wcale i udajemy, że to olewamy i olewamy 3D i te wszystkie rzeczy. I czasem to jest potrzebne, to prawda. Ale czasem potrzebujemy dalej w tym iść, dalej się tym zaopiekować, dalej się temu przyjrzeć. I osoby, które pokonają to ego tutaj, będą miały te efekty. Więc tu jest odpowiedź na to, dlaczego jednym się udaje, dlaczego innym się nie udaje. Czy gdzieś nie bałam się zaangażować, czy nie bałem się zaangażować w moim procesie po drodze? Czy jestem przekonana na 100% i przekonany, że zrobiłam już wszystko w tym temacie, na którym tak bardzo mi zależy? W konsekwencjach? W konsekwencji szłam, szedłem i dalej, i dalej, i dalej i czuję, że to jest 100%, że zrobiłam już naprawdę wszystko? Czy jest coś jeszcze, co mogę zrobić? Więc nie podchodź do siebie tak surowo, że musi być ten efekt na już. Tam potrzebna jest Twoja energia za tym. Jeżeli ona co chwilę się wypala i gasi, to co chwilę czujesz, że zaczynasz od nowa. I to jest męczące. Kiedy masz napakowany, natankowany cały bak i jedziesz drogą i co jakiś czas możesz dolewać tej benzyny, dolewać sobie tej energii do siebie, dbać o siebie, dbać o swoje ciałko. Tak jak nasze ciałko jest tym pojazdem, prawda? To wtedy ta energia nie wyczerpuje się do zera, że jest tam czerwona ikonka, tylko dolewasz regularnie tego wszystkiego i jedziesz dalej, i jedziesz dalej, i jedziesz dalej do następnego swojego marzenia, do następnej swojej potrzeby, do następnej swojej realizacji, do tego, co dalej potrzebujesz. I zobaczcie, jak to brzmi i jak to pracuje w nas, kiedy to jest taki obraz. Tam nie ma tej szarpaniny, tam nie ma tego łubu-dubu. Dobra, muszę teraz, muszę to, muszę to. I mnóstwo energii straconej na samym początku, tak jak auto odpala w mieście, jak się jedzie.
I jest nieraz szarpnięcie, jak mamy jeszcze jakieś starsze auto, to jest to szarpnięcie i zobaczcie, że ile energii traci na to, a ile jest w płynnej jeździe. I tam może się po drodze zadziać wypadek, trzeba zmienić koło, coś się zadzieje. Tak jak ty, jesteś zmęczona, czasem smutna, czasem ci się coś nie podoba, czasem jesteś humorzasta i okej. Ale dalej w konsekwencji, konsekwentnie idę dalej i podążam dalej za tym. Co czuję, co potrzebuję, co jest dla mnie ważne, co chcę tu przeżyć w tym życiu, odklejając się jak najbardziej od tego rezultatu, a idąc nadal z tą robotą, którą mam do zrobienia. Czy to ma sens, kochani, dla Was? Widzę, że tutaj jesteście i sobie słuchacie, co mnie bardzo cieszy, więc dajcie znać, czy to ma sens. Przypomnę o tym właśnie, że to nie jest tak, że to zadziewa się samo, tylko dlatego, bo my tego chcemy. Albo dlatego, że tak rościmy, albo dlatego, że tyle już zrobiliśmy, albo dlatego, że tyle się nacierpieliśmy. Tyle się nacierpiałam, już powinnam to mieć, teraz to już po prostu na pewno powinno przyjść i czekamy dalej. Poszłam na ten kurs, po tym kursie to już na pewno nic nie będę więcej potrzebować. I potem jest takie rozczarowanie, o Jezu, no to ja znowu jestem w takim stanie, to ja znowu się tak źle czuję, to to znowu mi nie pomogło, to to znowu tak nie działa. Nie ma konsekwencji. Jest interwencja. Jest tak, tak, tak co jakiś czas, a nie ma płynnej ścieżki, w której ty jesteś dla siebie, nie ma płynnego patrzenia na siebie z szerszej perspektywy. Tak jak powiedziałam o samochodzie, tak jak powiedziałam o włosach i w tym porównaniu i w tym kontekście to jest super ważne. Więc zobacz i odpowiedz sobie na te pytania, o których tutaj powiedziałam. I to dla nas kobiet też jest, słuchajcie, bardzo ważne, także w kontekście relacji z jedzeniem i w relacji z ciałem. Odpychamy czy spychamy na bok te nasze ciała. Mówimy, a dobra, to trzeba to zignorować, jakoś to będzie. Jakoś to będzie, że nie wiem, mamy takie poczucie, że gdzieś tam coś ze sobą zrobiłam, popracowałam, odstawię to ciało, nie będę na nie patrzeć i ono się zmieni. Mija jakiś czas, rok, dwa, trzy, okazuje się, że ważę najwięcej w swoim życiu i jesteśmy zaskoczone, dlaczego tak się stało. Bo nie było konsekwencji i tam gdzieś nieraz trzeba było spojrzeć na to ciało, a nie zostawić je schowane w szafie, zmieniać tylko ubrania, nie patrzeć na to i to olać. Nieraz będzie potrzebne to, że się na to nie patrzy, zależy też jaki jest etap naszej pracy relacji z ciałem, a nieraz trzeba będzie popatrzeć na to, że mi jest trudno z nim, że mi się to nie podoba, że jest mi ciężko, że ja nie wiedziałam, że ja tak mogę wyglądać, że co tutaj się wydarzyło przez te lata, że co tutaj się stało.
Więc niech każda z nas i każdy z nas poczuje w tym momencie, co tak naprawdę w prawdzie byłoby teraz mi potrzebne. Czy ja potrzebuję iść tam z miłością i z łagodnością? Czy ja mogę odwrócić się teraz od ciała i na przykład, nie wiem, popracować z mindsetem, tak? I my nie chcemy zostawiać tych naszych ciał z nadzieją, że samo coś tam się zrobi. Zobaczcie, jak to nawet brzmi, nie? Tam się samo nic nie zrobi. Tam jest potrzebna energia osoby, która jest wielkim kreatorem tutaj, czyli twoja, czyli ty, która kreuje swoje ciało. Kiedy jest odstawione i nie było wpuszczonej czy miłości, czy wsparcia dla siebie do swojej podświadomości, ono będzie wołało w taki sposób. Ono będzie wołało przez kolejne kilogramy i w tym zapomnieniu będzie się powiększało. I to nie jest złe, to też jest dobre. Też przez to przechodziłam nieraz, aż w końcu stwierdziłam, że skoro chcę mieć z tym spokój, to potrzebuję konsekwentnie podejść do siebie, do relacji z ciałem, do relacji z jedzeniem, do relacji ze sobą. I wtedy to mogło się zacząć transformować, dlatego że nie robiłam strzałów na lato, na Sylwestra, przestałam już to robić. Czyli tam też, gdzie była ta interwencja, tak, na chwilę, żeby szybko rezultat, żeby szybko ukoić ten ból i niezadowolenie, jakie to jest, tam mogło zacząć to się transformować, tam mogło zacząć to się zmieniać, no bo ja inaczej podeszłam do tego, czyli właśnie z tą konsekwencją, dobra, ja to zrobię, bo mi na tym zależy, bo mi zależy na sobie, bo ja chcę spędzić w tym ciele fajne życie. Ja chcę, żeby przez moje ciało przechodziło fajne życie, żebym ja fajnie się w nim czuła, bo to jest moje ciało. Ono nie należy do nikogo innego. Co z tego, że ktoś mi powie, że a dobra, dobrze wyglądasz, to za różnica, bo ktoś powie, a dobra, to chodź na imprezę. Ale ja nie chcę, bo mi zależy na tym, żeby mi dobrze było ze sobą, w moim ciele, w moim domu. Jeżeli tu mi jest kiepsko, zrozumiałam to, że w innych przestrzeniach też będzie mi kiepsko, bo to jest wszystko tym moim odzwierciedleniem. Więc ja chciałam przyłożyć się do tego, bo wiedziałam, że wszystkie poprzednie interwencje spełzły na niczym i rozumiem, dlaczego tak było. I rozumiem, dlaczego życie tak działa. Bo mówi, tak będziesz to miała, ale zajmij się tym konsekwentnie, porządnie, z miłością, a nie z presją i ochotą na super rezultat, żeby znowu wywalić to. Tam jest głębia pod tym, tam są ważne rzeczy. Tam są informacje, które są Tobie potrzebne, żebyś stała się taką osobą, jaką chcesz się stać. I my tylko nie chcemy czasem tego zobaczyć, bo chcemy od razu iść do tego punktu, w którym ja już to mam i sobie to wezmę. I dlatego czasem dieta pomoże na chwilę i dlatego czasem później wraca to wszystko w podwójnej ilości. I dlatego czasem któryś z tych takich zewnętrznych działań interwencyjnych pomagają i my potem próbujemy to znowu w ten sposób osiągnąć. I się frustrujemy, bo tam już to nie może zadziałać. Kiedyś to zadziałało. Użyłaś tego raz, chciałabyś wrócić do tego rezultatu, nie udało się. Trzeba to zmienić, bo najprawdopodobniej nie ma spojrzenia na szerszy obraz, na szerszy kontekst. To, co powiedziałam tutaj dzisiaj. I to jest super ważne. Czy jest coś jeszcze, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć? Popatrzcie sobie na to zaangażowanie, popatrzcie sobie na ten szerszy rezultat, popatrzcie na to, czy mogę iść dalej, jeżeli nie mam tej gratyfikacji chwilowej, czyli nie pojawia się to za dietą, za zjedzeniem ciastka, tylko jest coś więcej do zrobienia w konsekwencji i czy ja mogę w takim razie z tym iść dalej. I można iść, można nie iść. Osoby, które pójdą, będą to miały. To jest normalne. W konsekwencji to wychodzi. Osoby, które chcą tylko w interwencji, będzie ciężko. Tam nie będzie tego rezultatu trwałego. Tam nie będzie tego poczucia, bo w konsekwencji to się buduje, to się tworzy, to się kreuje. A w interwencji są na chwilę przebłyski, no tak jak na przykład właśnie z motywacją, nie? Będę wstawać i 2 dni się udało, potem już nie. No to jak to może funkcjonować? No nie może funkcjonować i życie też w ten sposób nie funkcjonuje. Więc jeżeli chcemy życia, które przechodzi przez coś, przez nas i my chcemy tam się dobrze czuć i my chcemy, żeby nam się to podobało, to potrzebujemy ruszyć konsekwentnie. I tego, kochani, nam życzę. Nie bać się zaangażować, nie bać się wejść w to, bo nie ma czegoś takiego, że mi się nie uda. Jeżeli w to się nie zaangażujemy, to się nie uda na 100%. To jest jedyny pewny scenariusz. Więc popatrz sobie na to, zadaj sobie te pytania, popisz sobie z tym i działajmy dalej. Tutaj mi przychodzą jakieś rzeczy. Co ważnego jeszcze powiem na koniec? Ważnego powiem jeszcze na koniec o wolności od jedzenia, który zaczynamy, słuchajcie, dzisiaj. Same ważne informacje, same ważne daty. Zaczęło się lato, zaczyna się mój ukochany program w nowej odsłonie, w nowej edycji, w nowej wersji, której nie było do tej pory i bardzo się na to cieszę, bo zrobimy tam kawał dobrej roboty właśnie w kwestii jedzenia emocjonalnego, żeby iść w stronę tej wolności. Będziemy działać sobie w kilku modułach, będziemy pracować z tym, co stoi za jedzeniem, ale nie tylko. Pokażę Wam, że to, co jest związane z jedzeniem, jest bardzo rzadko związane z jedzeniem i Wy będziecie to odkrywać na własnych przykładach, na własnym sercu, na własnej podświadomości i transformować to w trakcie, bo to będzie właśnie warsztat.
Można jeszcze dołączać. Wszystkie szczegóły są na mojej stronie beatabarczynska.pl /wolność od jedzenia, pisane łącznie, bez polskich znaków. Tam są wszystkie informacje. Więc jeżeli masz jakieś pytania, też możesz dać mi znać na info@beatabarczynska.pl. I co? I to tyle. Pięknego weekendu Wam życzę. Dziękuję za obecność, za Wasze przemyślenia, refleksje. Wszystkiego dobrego, kochani. I do zobaczenia niebawem. Buziaki, pa pa!